Cześć wszystkim. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować grę, może ją już znacie, może nie. Nazywa się Shoppe Keep i polega ona na tym, że zakładamy sklep w takiej fantastycznej krainie, gdzie są rycerze, magowie, no i oni oczywiście potrzebują sprzętu, potrzebują mieczy, tarcz, potionek i nie wiadomo czego tam jeszcze. Jeśli chcecie się przekonać, jak radzę sobie jako sprzedawca sklepowy, zapraszam Was do oglądania. Jest tarcza, jest mieczyk, jest potka. Już tłumaczę wszystkim, o co chodzi w tej grze, bo jestem ekspertem. Jestem już ekspertem. Gra polega na opróżnianiu śmietników i sprzedawaniu towaru. O, czekajcie, mamy pierwszego klienta i drugiego. Nie, znów! O Jezu święty, co ja zrobiłem? Drugi raz to samo. Dobra, jeszcze raz. Do trzech razy sztuka, jak to mówią. Wszyscy się teraz ze mnie śmieją. A jak to się dzieje, że ja mimo wszystko zarabiam? Zawsze mam sto sześćdziesiąt złota, mimo że coś jeszcze sprzedałem? Dwa kamienie chyba. No, muszę kamień od tego. Co chwilę mam sto sześćdziesiąt złota, mimo, mimo że kupuję jeszcze potkę dodatkowo. No nieważne. Zamówiliśmy towar i sprzedaliśmy go bez żadnego zysku. Ceny hurtowe. No są trochę. Dobra, tu jakieś potki zaczynają schodzić. Nikt nie chce kupić niebieskiej potki, nikt nie chce kupić zielonej potki. No, a potki życia jakoś tam schodzą. Dobra, czekamy, czekamy aż to zamówienie do nas przyjdzie. No, o Jezu. Dobra. Nieważne. Mam być grzeczny dla klientów, nic nie powiem. Ale w razie czego mam zawsze miecz i piorun. Dobra, jest już to zamówienie, jest. Okej, dobra. I teraz sprzedam z zyskiem. Zysk dajemy na sto pięćdziesiąt. I tu też dajemy na sto pięćdziesiąt zysk i koniec. I kamień jeszcze żeśmy dostali. Dobra, mamy kamień, mamy potki. Naprawmy półki sklepowe, żeby wszystko było ok. Jest git, tu też. Dobra, zapraszam, halo. No i kupi... O, on chciał potkę ognistą, a ten mu wykupił, dobra. Więc my sobie w tym momencie możemy dwie potki ogniste zakupić, jednego kamienia zamawiamy i jedną potkę leczącą, albo nawet dwie. I robimy takie zamówienie za sto. No, powiem wam, że ładnie wyglądają. Tu tarcza, tu miecz. O, idzie ktoś. Potem mi przewrócił. O, co za koleś. No nie, i kamień mi przewrócił. Bo mi się ceny nie podobają, bo są za biedni dla mnie. No jak są tacy biedni, to niech przychodzą. Nie przychodzą do mojego sklepu.
Dobra, widzę, że ktoś tu już zbacza z kursu. O, kurs na miecze i ten, ale będę bogaty. No dobra, może nie do końca. Dobra, mamy potki. Już je tu stawiam. Czekajcie. Kamień, ok, wszystko jest. Nikt nie chce kupować zielonych, nikt nie, ale to nawet nie jest tak, że oni nie chcą kupować, bo są za drogie, tylko oni nawet nie przychodzą po nie. Dobra. No i co pani kupi? Ona by jeszcze chciała ubranie kupić. Wzięła zwykłą potę. No i dobrze. My, żeby sprzedawać ubranie, koszulkę czterdzieści osiem byśmy potrzebowali. To możemy zainwestować w jakieś buty albo coś. Bo mamy jeszcze jeden stół i wydaje mi się, że na tym stole będziemy w stanie postawić te buty. A to się zaraz okaże. O, o, o! Zapraszam. Jest! O Jezu, miecz poszedł. Och, i ten jeszcze dwie rzeczy kupił. Dobra, to robimy tak. Miecz, buty. I co się tu sprzedało? Fire Potion oczywiście, jak zwykle. Dobra, zamówienie poszło. Ładnie, ładnie. Patrzcie tutaj. Już mamy... O! A czemu mamy trzy na pięć sprzedane, jak żeśmy jeden sprzedali? I tarcze dwa na pięć. To chyba chodzi o ilość klientów, które, którzy podeszli. Coś się sprzedało znów. No, ktoś tu grube hajsy zostawia w naszym sklepie. Halo, zapraszam! Boom! Efekty specjalne. Boom! Zapraszam do mojego sklepu. O, idzie babeczka. Już się pani podkusiła. Tutaj wybór, szeroki wybór tarcz. Dobra, poszła gdzie indziej, coś tam weźmie. My w tym czasie musimy już miecz kłaść. Może będzie chciała kupić. Butów nie możemy, wiecie, bo buty są chyba na stojak, którego my nie mamy. No, szkoda. A nie, buty można tutaj. O, super. Dobra. To jeszcze weźmiemy tak. Koszulkę, rękawice. I co nam się tam sprzedało? Fire Potion i zwykła. Dobra, i będziemy mieli właściwie cały asortyment. Cena butów! O Jezu. Już cena butów. Cena butów. Dobra, jest zwiększona. Ktoś coś kupił? Dobra, ustawiłem już cenę butów. Wzięła potę, kupiła. Czy my już mamy to zamówienie? Jedzie, no ciężkie. Można portal później kupić i będzie tutaj zamiast skrzyni, to będą nam portalem przychodzić rzeczy. Cena miecza. Nie, miecz jest dobrze. Profit czterdzieści trzy.
No niestety tego się nie da. Wiecie co? Znaczy ustawmy cenę na sto pięćdziesiąt. Tarcza się sprzedała, tak? No to zamawiamy tarczę. Czy można było dwie od razu zamówić, bo widzę, że już, o, już ktoś miecz chce kupić. No i kupił miecz. Dobra, naprawiamy tutaj. Coś mi się pojawiło po prawej. Aha, że to się wiesza na jakimś murze. To jest narysowane, na czym się to wiesza. No nie mam takiego czegoś. To odłożę to może. O. Dobra. Jak tam nasze zamówienie przyszło? Idealnie, w, w samą porę. Dobra, to teraz musimy tak zamówić. Jedna potka, jeden miecz. Rękawice już się sprzedały, widzę. Ognista. Dwa miecze, dwie tarcze będą. I jeszcze jedna ognista. To i to. O Jezu, przesadziłem. No nie mogę, muszę coś wyrzucić, ale nie widzę, że nie jestem w st- A, dobra. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. Dwa miecze, jedna tarcza, jedna taka potka. Dobra, idzie. Cena rękawic. Co, ceny rękawic nie podniosłem, no to się sprzedały, kurczę. Ale to nic się nie stało, nie wychodzimy na minus i tak. Nie wychodzimy na minus. Czy my już mamy skilla przypadkiem, że możemy kupić? Mamy trzydzieści pięć. Dodatkowe trzydzieści procent tolerancji more. Acquire trzydzieści. Hmm. Wiecie co, nie wiem sam co brać za skilla.
Quite nice.
Cena rękawic rzeczywiście była przystępna.
I co weźmie? Tarczę. No i wziął tarcza i miecz. No i ja teraz znów tarcza i miecz. Tarcza i miecz do zamówienia. Z dwie poty. I tu z dwie poty. Jeszcze widzę, że coś jeszcze kupują. Co się sprzeda?
Quite nice.
Rękawice się sprzedały.
You're the best.
O Jezu, coś wszystko się posprzedawało. Czekajcie. To trzeba tak. Tu raz, dwa. Nie. O, o Jezu. Raz, dwa. Raz, raz, dwa. Raz, dwa. Raz. Co się stało? Coś jeszcze zamówiłem? O Jezu, zamówiłem to już. No nie zauważyłem nawet. No dobra. Zostaw kasę na ulepszenia. No właśnie zostawiam. Aha, kasę na ulepszenia. A co już jest evening? O Jezu, evening już jest. Jeszcze tarcza się musi sprzedać i zrobimy questa. Okej. Ile ja tych potek pokupowałem?
Just be taking this.
Czy on mi co... Aaaa! Złodzieju! Kurde, widziałem, że mi coś ukradł. A to cygan. A jestem niepoprawny politycznie. Ale go dojechałem. No i to się właśnie nazywa prawdziwy sprzedawca sklepowy, nie jakiś tam podrabianiec.
I'm well as can be.
Kupił coś, buty. A ten co kupił rękawice. To byśmy sobie jeszcze z dwie pary rękawic zam... Chociaż nie no, czekajcie, bo zaraz będziemy ulepszać, jest evening. To poczekajmy, niech się już sprzeda wszystko. Znaczy ulepszać jak ulepszać, no może nie ulepszać. Coś z tą tarczą, ale widzieliście jaki skubany? Ale bym stracił pieniędzy na tym.
Mm, quite nice.
Jakieś dwadzieścia k pointów jakiś zdobyłem. O, mam teraz pięćdziesiąt siedem.
Patrzcie, jak wykupują na sam koniec. Wszystko przyszli, już nie, nie mogą. Teraz już wszystko biorą. To jest jak przed świętami po prostu. Już nieważne, czy im jest coś potrzebne, to biorą. Nie wiem, co mogę zrobić z tymi K-pointami. Tu mam jakieś pięćdziesiąt siedem. Może mogę coś jeszcze kupić. Może tu coś się... Nie, to jest za dziesięć tysięcy golda mogę otworzyć ścianę większą. O, mogę sobie questa zrobić, jakiegoś wybrać. O, patrzcie, zmienia się. A, tu się coś losuje. Dobra, jest faza budowania. W fazie budowania budujemy. A jak to unlockować? Bo ja nic nie mam zunlockowane, nie? Wygląda na to, że jedyne co mogę zrobić to te stoły i te, te. No i to jest trochę słabo, moim zdaniem. Dobra, to teraz budujemy. Tu będą rękawice i te. Tu będą potionki same, a tu będą rękawice i... Ale syf. No co, o co wam chodzi? No trochę jest brudno, już sprzątam. Dużo klientów dzisiaj było, to jest syf. Już tutaj odnawiamy nasz sklep. Dobra. Odblokuj stoły, ale jak się odblokowuje stoły? Zaraz do tego dojdziemy. Jak się odblokowuje stoły? A, tu mogę różne rzeczy odblokowywać. A, unlock a mystery product. Mm, dobra, przyspiesza się. Warrior items. Tu mogę nowe przedmioty. Moral guide. Make the thief steal. U, mniej będą kradli. Bariera. O, jest. Tu można rzeczy odblokowywać. O kurczę, ile tu jest skilli różnych. To jest jakiś wojownik. To jest co?
O, jest jakiś czempion, który będzie za nas chodził na przygody, ale to są drogie rzeczy, to są dużo punktów potrzebują, a my potrzebujemy tu. Możemy tak zrobić, żeby był bardziej popularny nasz sklep. A to nie nas nie stać na to. Inżynierskie sklepy do, sprzeża- do sprzedawania. O, można mieć ogródek, w którym będziemy siali. No to nie, to kupmy tak. Armor Hat Rack U. Wiecie co? To chyba odblokuję jeszcze. I to. I już mamy wszystko odblokowane. I teraz będziemy mogli postawić. Tylko czekajcie. Już przeczytałem. O. Teraz możemy tak. Za pięćdziesiąt golda możemy taką szafę. Możemy sobie o, takie półki na ciuchy zrobić. Raz. No powiedzmy, że dwie na razie zrobimy. Dwie takie półki na, na ciuchy. Za dwieście golda możemy takie coś zrobić. I tutaj chyba się wystawia dwa średnie itemy. O, to jest niezłe też. trzysta pięćdziesiąt golda to kosztuje, to jest na klaty. O, a to co to jest? Na bronie. Na pewno lepiej to wygląda niż ten, niż, niż te stoły, no ale bez przesady, drogie jest. To jeden razy medium item trzyma. Myślę, że mamy wszystko. Myślę, że mamy wszystko. Możemy otwierać sklep, bo też będziemy duże zamówienie musieli zrobić. Nie wiem, czy możemy je, może możemy już je zrobić. Chyba możemy zrobić zamówienie. Byśmy zamówili tak. Dwie pary rękawic, dwie pary butów. Aha, co to jest clear? Nie, nie. Jak się daje clear? Dobra. Już mówię. Dwa miecze, dwie pary rękawic, dwie pary butów. No już prawie jesteśmy obkupieni. No to jeszcze kamień kupmy. Aj, nie zabraknie nam. Dobra. Ok, i już jadą te itemy. Ja myślę, że możemy zaraz sklep otworzyć. Promocję, żebym zrobił. No nie wiem, czy promocję to chyba nie bardzo, bo my mamy przystępne super ceny, najlepsze w mieście. Trzeba zauważyć. Poczekajmy, aż nam się coś tutaj... Duża lada zamiast stolików, ale ja już mam stoliki, a duża lada kosztuje dwieście, więc tak trochę ciężko.
Dobra, wszystko żeśmy porozkładali. Potek mamy całkiem sporo, brakuje nam jeszcze kamieni. No tego nie postawimy nigdzie. Tu damy tak, rękawice, rękawice, buty, buty. A miałem gdzieś, aha, tu miałem to. Tylko muszę jeszcze sprawdzić, czy na pewno ceny wszystkiemu dałem, podniesione są. Tak, rękawice mają ceny, wszystko jest. Otwieram sklep na nowy dzień. No i oczywiście każdy wie, że już jest na bogato w tym sklepie, więc wyciągam miecz i będę pilnował klientów, żeby tu nic nie kradli. Na tą klatę chyba nie zrobiłem ceny, co? A nie, jest sto pięćdziesiąt. A jest na wszystko. Klata ma cenę, bo ja wcześniej ustaliłem na klatę cenę. Ale widzę, że w ogóle nie mam czapek, nie mogę robić i za niedługo będziemy, jak tylko nam level piąty wpadnie, to chyba trzeba będzie nowy ten, nowy asortyment, znaczy zamówić, tak? W umiejętnościach weźmiemy, pójdziemy tu, no i tu są, widzicie? A, tylko strasznie drogie, za osiemdziesiąt. Mm, dziesięć procent zniżki na każde zamówienie. Super, to by było niezłe. No i co, chłopie, kupisz? Chodź tu do mnie. No i tarczę kupił. To jest idealny wybór. No to mu się nie spodobała. Jakiego my mamy teraz questa do zrobienia? Sprzedaj potionki. Co oni będą kupować? Throwing Stars. Mushroom, Wooden Shield. O, Wooden Shield jest hot item dzisiaj. Co pani kupi?
Wait,
Dobra, potionkę życia. Podoba mi się to. Mogliby też klaty pokupować. To już chyba Wooden Shield zamówię. I dwa kamienie.
I like this.
No. Jakby starczyło, to bym jeszcze jedną i jeszcze jedną. No jak jest hot item Wooden Shield, to musimy mieć ich więcej, to na pewno. A miecz będziemy trzymać w ręce. Nie, nie chciał ukraść. Nie spodobała mu się po prostu. No ja, oni wiedzą, że nie u mnie nie wolno kraść. Co to jest? O Jezu, bo ja go... Taki trup leży, to przecież nikt nie będzie chciał kupować. Muszę zmierzyć. Powinienem dostać nagrodę za pokonanie złodzieja. No niech któryś spróbuje coś ukraść teraz.
You seem like a good person.
O, ktoś chciał chyba... Chyba obydwoje chcieli ten...
Dobra, mam miecz i tarczę, no i byśmy może dwie klaty zamówili teraz.
Ooh, I like this. Nice.
Patrzcie na to. O Jezu, jak to się wszystko dobrze sprzedaje. A ona co idzie? Jakieś buty? O ty! Wzięła coś w rękę? Masz... No jak nie wzięła, jak wzięła? Patrz, babeczko. Tak cię pokonałem. Co oni robią? Co to takie złodziejstwo się tutaj? O Jezu, nie wiem, czy ona... Czy ona co, coś mi wzięła, czy nie? Ta akurat jedna. Strasznie szybko uciekała z tego, z naszego... No nie wiem. Wydaje mi się, że była jednak winna, nie? Posprzątajmy, żeby nie było dowodów. Powiem wam, że nie wiem, czy ta była winna, ale musieliśmy ją pokonać. Trzeba ją sprzątnąć. Na tym polega sprzą- sprzątnięcie kogoś. No już się sprzedało. Strasznie szybko schodzą te tarcze. Okej. O, o, to ja mam więcej tych zamówień. No dobra, to coś przesadziłem z zamówieniami. No i pewnie tarczę weźmie.
Thank you.
Potki zeszły.
Ooh, I like this.
Dobra, moi drodzy, kupujemy. Dwie tarcze, z dwie poty, jedne buty i kamień. I zamawiam, a resztę później kupię. On by chciał tarczę, ale nie ma. No niestety. W szafie można mieć bardzo dużo potek, naraz dwanaście sztuk chyba i najprawdopodobniej tak zrobimy, że szafę kupimy, tylko że szafa też tam trochę kosztowała do odblokowania, nie mieliśmy już. Chociaż nie, czemu myśmy właściwie szafy nie postawili? Ona chyba nie była droga, a nie, ona stówę kosztowała. No to nie jest mało stuwa. Mamy trzydzieści dziewięć punktów. Strasznie drogo kosztuje odblokowanie nowych tych, nowych itemów.
Buty, miecz. O! O! No babo! Mam ci wyjaśnić. Zamiećmy, bo później powiedzą, że mi się nie podoba coś. Już tarczę kupił, widzicie? Raz, dwa, trzy. Kupmy trzy tarcze. Kupmy z trzy Fire Potion, to... Dobra, takie zamówienie robimy. To dziesięć procent to byłoby całkiem sporo. Daj cenę tarcz w górę leciutko. Właściwie jest to słuszne, słuszna uwaga tutaj. Gdzie złodziej? Kurde, chyba mi uciekł. Tak? No to babo, teraz już jesteś wyjaśniona. Nie wierzę w to złodziejstwo, że to się tak szerzy tu w naszej krainie. Mamy, zamówienie jest gotowe do... To to są rękawiczki jeszcze. I buciki, kamień. Dobra. No ja was tu przypilnuję, złodziejaszki.
Mm, quite nice.
Nie ma takiego okradania mojego sklepu. Właśnie wiem, że na Potiony Fire mam questa. Ten jeszcze by paseczek chciał. Nie mam dla ciebie paseczka. Dobra, ponaprawiajmy trochę. Jestem gotów na nowego klienta. Spróbuj coś ukraść, chłopie. Patrz, jak się na ciebie patrzę.
You seem like a good mate.
No. Dobra, tobie wybaczę. Na te to bym obniżył cenę, wiecie. Bo przecież mamy questa na nie, to ja bym chciał questa wykonać jednak.
Good day.
Dobra. I teraz byśmy zrobili tak. Dwa miecze. Z cztery potionki takie.
I'm well as can be.
Jeszcze jedna tarcza. Dobra, robimy jakieś takie duże zamówienie hurtowe. No, na razie dajmy tu tarczę. Zwiększyłem tą cenę coś nie bardzo, ale też nie, nie... No nie narzekają, powiedzmy. Przeszukajmy śmieci, czy nie ma czegoś fajnego. Nie ma. No i co? Bierzesz coś? Bierz, babeczko. Bierz, kupuj. O, ty skubana. Nawet nie zdążysz wyjść ze sklepu. Jestem strażnikiem tutaj. A mogła nie biec, ja bym nie zauważył, jakby ona nie biegła, nie? I w tym momencie sobie przerwiemy. Mam nadzieję, że nie jesteście na mnie źli. Kolejny odcinek mam już nagrany. Jeśli chcecie go jak najszybciej zobaczyć, zobaczyć, to oczywiście napiszcie w komentarzu, zostawcie łapkę. Ja go gdzieś zmontuję i wrzucę za dzień czy za dwa. W kolejnym odcinku tak wam zdradzę taki sekret, że będzie dużo złodziejstwa i walki. Ale to przekonacie się, jak sami zobaczycie. Tymczasem dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pamiętajcie, tu klikając na główkę subskrybujecie, tutaj kolejny film dla was proponowany i życzę wam miłego dnia albo wesołych świąt. Wesołego Sylwestra. Nie wiem, kiedy ten film będzie udostępniony. Cześć!